Nie trąbiły ci fanfary, nie kłoniły się sztandary w złotostrojnych szat.
W złotostrojnych szat.
Gdyś graniczne słupy burzył, zmartwychwstanie przez czyn wróżył, komendancie nasz,
komendancie nasz. Hej, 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 komendancie nasz.
A w wojaczce na bezdrożu tyś na złotym nie spał łożu, nie pił z pełnych czasz,
nie pił z pełnych czasz.
Do snu ci nie grały harfy, nie stroiły piersi szarfy, komendancie nasz,
komendancie nasz. Hej, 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 komendancie nasz.
Dziś z królami na Wawelu, wodzu i nauczycielu, wieczne łoże masz,
wieczne łoże masz.
Stamtąd duch twój nami włada, cała Polska twa brygada, komendancie nasz,
komendancie nasz. Hej, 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 hej.